Dzisiaj czas na trzeci dar Ducha Świętego, dar rady. Jakoś logicznie jeden z nich, jeden z drugiego wynika, i mądrości, i rozumu, dzisiaj rady. Czego dotyczy ten dar? Ten dar dotyczy trafnego wyboru, takiego precyzyjnego, byśmy powiedzieli, cięcia chirurgicznego. Kiedy ktoś ma mieć operację jakoś, to prosi o dobrych lekarzy często. Nie wiem, czy to słyszeliście już, nie? Że się prosi dobrego lekarza, żeby miał dobre cięcie, żeby się nie pomylił. Każdy milimetr tam jest ważny. Musi to być bardzo spokojny człowiek. Gdzieś kiedyś słyszałem, że zawsze jest potrzebnych dwóch, nigdy ich nie pytałem o to, czy tak jest, ale właśnie, że jest potrzebnych dwóch chirurgów, bo gdyby się jeden coś mu się stało, no to drugi jakby wskakuje, jest w dyżurze. No albo też kiedy sytuacja byłaby taka, że ktoś z bliskich by potrzebował jego ingerencji, że wtedy często emocje powodują, że ręka drży, że się obawiamy, że kiedy mamy właśnie do czynienia z kimś bliskim, to możemy dobrze nie być precyzyjni w nazwaniu pewnych rzeczy, w zdiagnozowaniu pewnych rzeczy, bo chcemy bardzo dobrze, za dobrze dla tej drugiej osoby i możemy się w tym bardzo łatwo pomylić. Nie? Stąd ten dar rady, nie? Ktoś, kto nam doradza, to czasami nie jest najbliższa nam osoba, bo no właśnie, może to być taka nieprecyzyjna rada, że ktoś będzie nam radził, ale w taki sposób, że będzie się bał naszej utraty, nie? Dlatego dobrze też, jak jest jakiś doradca, czy jakiś na przykład o właśnie terapeuta, ktoś, kto nie zna nas za dobrze, w sensie takim, że nie jest z rodziny, z grona znajomych, tylko gdzieś tam taka etyka jest, żeby to był ktoś taki dla nas nieznany. Wtedy ta jego rada będzie nieobwarowana jakimś takim subiektywnym jednak, bardzo osobistym często wpływem, gdzie trudniej się pewne rzeczy mówi albo pewne rzeczy się widzi zniekształcone. Zniekształcone przez relacje, bo każda relacja zniekształca. Nie? Relacje ludzkie bardzo zniekształcają. Tym bardziej te, które no, w swojej historii mają jakieś trudne momenty, trudne, grzeszne momenty, gdzie nie do końca wszystko było czyste, I nie mówię tylko o czystości takiej seksualnej, ale tej czystości po prostu takiego spojrzenia, interesowności. A tak często wyglądają nasze relacje, że wiążemy się, bo ktoś jest mi potrzebny, ja jestem potrzebny tej osobie, nie, w takich nierównościach. Więc ten dar rady, zobaczcie, jak on jest dla nas jednocześnie konieczny. Nie? Taki właśnie precyzyjnego podjęcia decyzji, trafnego wyboru. Niektórzy mówią, o, takie mają szczęście, że to wybrałem, nie? Dzień wczoraj czy przedwczoraj ktoś w Opolu wygrał milion w Totolotka, prawda? No to jest też takie, miał szczęście, powie. To były, nie wiem, czy tam była zdrapka, czy dobre liczby wylosował. To jest szczęście, miałem szczęście. To był trafny wybór, że ten los akurat był ten właśnie właściwym, za 1 000 000 złotych, prawda? Decyzje życiowe są podobne. Że dobrze wybrałem, to był dobry moment tam pójść. Że akurat to było na promocji. <laughs> Nie? To był trafny wybór. Żeby do tej osoby podejść, z tą osobą porozmawiać. To był trafny wybór. Że zrobiłem tak, jak mi powiedziałeś. To była dobra decyzja. To był strzał w dziesiątkę. Pan Jezus swoim uczniom zapowiada dar Ducha Świętego, kiedy mówi do nich, będą was prześladować, ale nie martwcie się, co będziecie mieli mówić. Duch Święty wam podpowie. Będziecie mieli słowa, którym się nikt nie oprze. Nie przygotowujcie wcześniej swojej mowy. Nie musicie być na to przygotowani. On da wam dar rady. Nie? Doradzi wam jako dobry doradca. Jest taka historia z świętym Wiannejem, że święty Wiannej doradzał ludziom. Jeden z księży miał jakiś dylemat życiowy, przyszedł do świętego proboszcza z Ars i opowiada mu o tym dylemacie i Wiannej mówi jedno słowo. Chodzi o to. I ten ksiądz miał dać takie świadectwo, mówił, jakby odeszła jakaś mgła, jakby odeszła jakaś chmura wtedy. Myślę, że znamy takie doświadczenie. Masz jakąś ciemność przed oczami, nic nie widzisz, perspektywa się zawęża. Idziesz do kogoś, ktoś ma dar rady, dla ciebie dar rady, jest dobrze radzący, nie? I jakby zeszła chmura, jakby wyszło słońce. Głęboki oddech. Czasami to jest jedno słowo. Doradcy. Nie? Często idziemy do tego, który sobie radzi. On sobie radzi z tym. Idę do niego. Jak małe dziecko sobie z czymś nie radzi, idzie do kolegi. Słuchaj stary, podaj mi zadanie domowe, bo sobie z tym nie poradziłem. Weź mi pomóc w tym. Idziemy do kogoś, kto sobie w czymś radzi.
Nie? Widać, że on jest szczęśliwy w życiu. Że on sobie radzi. I wtedy jakby <laughs> tłumy idą do takiej osoby. Tłumy idą do takiej osoby. I zobaczcie, że to w ogóle nie chodzi o człowieka sukcesu, bo za takim też idą tłumy. Ale dla takiego, który umie ci poradzić, idziesz do niego. Pomaga ci i że te chmury odchodzą. Jakoś ich kurczowo się nie trzymasz. Pokusa jest w nas samodzielności. Nazywam to pokusa samodzielności, dlatego że samodzielność sama w sobie jest wartościowa. Natomiast często nam grozi i wtedy nie doświadczymy daru rady Ducha Świętego. Takie myślenie, mówi się Zosia Samosia. Zosia Samosia. Że ja muszę sobie sam poradzić. Że ja muszę sobie sam poradzić. Nie? Samodzielność jest czymś dobrym, to znaczy ma w sobie tą wartość pod tytułem jestem samodzielny, czyli mam odwagę do bycia samemu, mam odwagę do stawiania czoła samemu. To jest dla rodziców to jest szczęście, kiedy dziecko jest samodzielne. Jak się rodzi chore dziecko, to nie jest tylko ból rodziców, nie polega tylko na tym, że ono jest chore, ale też na tym, że ono nie będzie samodzielne, że może mieć trudność w byciu samodzielnym. A rodzic wie, że w historii życia, w naturze szybciej umrze niż dziecko. Jak ono ma sobie poradzić bez niego? Że będzie taki moment, gdzie rodzic odejdzie. W naturalnym biegu rzeczy jest tak, że rodzic wcześniej odchodzi niż dziecko, umiera wcześniej niż dziecko. Jak ono sobie poradzi? Kto mu pomoże? Kogo znajdzie to dziecko do pomocy? Teraz ma mnie. Więc ta samodzielność jest czymś niezwykłym. Rodzic się cieszy, kiedy dziecko się samodzielne staje. Kiedy samo wróci ze szkoły, kiedy samo zrobi zadanie, kiedy samo podejmie decyzję, kiedy samo zadba o drugą osobę, kiedy samodzielnie podejmie pracę, kiedy nie trzeba będzie mówić palcem rób to czy tamto, tylko samodzielne już jest w tym, odważne, umie samo o siebie zadbać. I to jest coś bardzo wartościowe, taka samodzielność. Trzeba dużo odwagi mieć. Dużo umieć sobie z rzeczami wieloma poradzić. Ze smokami trzeba sobie poradzić, z ciemnością sobie trzeba poradzić. Nie? Ze spaniem samemu trzeba sobie poradzić. Nie? Trzeba wiedzieć, kiedy zjeść, kiedy pójść siusiu, kiedy się przebrać. Wiele rzeczy trzeba umieć, żeby być samodzielnym.
Trzeba się zdyscyplinować, że teraz pracuję, teraz odpoczywam, teraz mam czas na to, teraz mam czas na to. Jest dużo, dużo samodzielności. A jednocześnie w tym wszystkim istnieje ryzyko, że ktoś w swojej głowie ustanowi sobie coś takiego, że ja sam. Ja wszystko sam. Wiele dzieje się tragedii, kiedy ktoś nigdy nie prosi o pomoc. Wykończy siebie, bo nie poprosi o pomoc. Szczególnie kiedy cierpi. Normalne jest to, że czasami nas coś boli. To jeszcze nie jest, to wtedy jest człowiek dzielny. Ćwiczy tą dzielność. Łatwiej by było, gdyby mama czytała na dobranoc mi ładną kołysankę, pocałowała w czółko. Nie, to dużo lepiej by się zasypiało każdego dnia. Kiedy rano by śniadanko przygotował tato, odwiózł do szkoły, na uczelnię, czekał pod uczelnią, otworzył drzwi, mówi: chodź tutaj, córko, czekałem na ciebie cały dzień tutaj, dobrze, że jesteś, jak się czujesz, co myślisz, co dzisiaj studiowałaś. No to by było coś niezwykłego, prawda? No ale jednocześnie brakuje nam czasami takich odruchów, gdzie chcielibyśmy być jak dzieci, uciec w czyjeś ramiona. Wiadomo, że tak jest. I czasami doskwiera nam codzienność. Nie radzimy sobie z nią. Ale jest coś innego przeżywać trud, a chorować permanentnie. Kiedy ktoś choruje permanentnie, cierpi długo, choruje cały czas, potrzebuje iść do specjalisty. Nie wystarczy wziąć, zrobić sobie cytryny z miodem, witaminę C i będzie się zdrowym. Trzeba pójść do specjalisty, wziąć antybiotyk jakiś większe lekarstwo, pójść do specjalisty, poradzić się. I tak samo życiowo. Nie pytamy Ducha Świętego: Duchu Święty, powiedz mi, jaką mam ubrać czapkę, czy dzisiaj żółta, czy czarna będzie dobra. Nie pytamy o takie rzeczy. Ale pytamy o rzeczy ważne. Pytamy o doradź mi życiowo. Idziemy do kogoś o poradę. Nie pytamy się go wtedy, jak nie oczekujemy od niego, żeby nam towarzyszył w codzienności, tylko pytamy go o poradę, o coś bardzo precyzyjnego. Czymś takim jest budowanie życia na skale, kiedy Pan Jezus to dzisiaj bardzo wyraźnie mówi, tak jakby w dwóch odsłonach znowu jest ta Ewangelia. Nie każdy, kto mi mówi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa. Nie każdy, kto mówi Panie, Panie. Nie chodzi o mówienie do Boga, chodzi o budowanie na Nim. Nie chodzi o takie właśnie rozmawianie z Nim o wszystkim, tylko chodzi o to, żeby na Nim budować.
Nie tylko mówić. Nie każdy, kto mi mówi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto spełnia wolę Ojca mego, który jest w niebie. Spełniać wolę jest czymś głębszym niż tylko mówić. Można dużo mówić i nic nie spełniać. Nie posuwać się w ogóle do przodu. Ktoś jakiś czas temu mówił o swojej kilkuletniej terapii. Kilkuletniej terapii. Mówi, mam wrażenie, że nic nie poszło do przodu. Być może nie podjąłem decyzji, że to już nie ma sensu, a z drugiej strony terapeuta czekał na tę decyzję. Wiele lat temu ktoś takie coś ukończył i mówię, no może warto było wrócić na kilka spotkań, w końcu tyle lat minęło. Warto by było chyba, żeby nie tylko mówić, ale też postępy robić do przodu, jakiś postęp zrobić. Tylko pamiętajcie, konkret posuwa nas do przodu. Coś twardego, o czym możemy się oprzeć. Skała, na której możemy zbudować. Jak mamy dobry punkt oparcia, wszystko jakby możemy przenieść. Jak jest dobry punkt oparcia. Na piasku, jak włożymy jakąś tyczkę na piasku i próbujemy coś przesunąć, ta tyczka nam się przesunie. Nic nie przesuniemy. Cała energia pójdzie w ten piach. Nie? A jak na skale się oprzemy, na czymś twardym, jesteśmy w stanie, drobna kobieta jest w stanie przenieść wielkie rzeczy, bo się może oprzeć o coś. Nie? Tak jak bazujemy na radach innych, na doświadczeniu innych, to tak jakbyśmy byli dźwigani przez olbrzymów. Dużo więcej widzimy niż oni wtedy, niesieni przez ich na ich barku. Jezus o tym mówi. Jak to robić? Budować na Bogu. Budować na skale. Nie? I ten zapowiedź z księgi proroka Izajasza to jest to, że złóżcie nadzieję w Panu na zawsze, bo Pan jest wiekuistą skałą. Mamy miasto potężne. On jest wiekuistą skałą. Budować na Nim. Budować na Nim. Nie? Na Nim Jego rady wcielać życie. Jego rady, Jego zasady życiowe, Jego przykazania wcielać życie konsekwentnie. Na Nim budować. Nie kłamie, nie cudzołożę, szanuję rodziców, czczę ich, szanuję Dzień Święty. To są rady, na których można budować.